Dla niektórych to niemożliwe, dla nas to normalny dzień, normalny tydzień. Zobaczcie kolejny wynik osoby, która z 100 dolarów, 100 euro zrobiła niecałe 500 euro w niespełna 2,5 tygodnia, więc słuchajcie, jak widzicie, to kolejny raz pokazuje, że naprawdę nie trzeba mieć dużego kapitału, żeby zrobić z tego coś większego. A wydaje mi się na czysto zysk 400 euro w 2 tygodnie, 2,5 tygodnia jako jakieś tam dodatkowe źródło dochodu. Wydaje mi się, że każdy by tak chciał. A wiecie, co w tym wszystkim jest najlepsze? Że każdy może mieć taki dochód, czy to na takim poziomie, czy to na poziomie większym, jeżeli oczywiście będzie miał więcej wiedzy, większe doświadczenie. Tylko wszystko tak naprawdę zależy od waszej decyzji, od tego, żebyście zaczęli się po prostu tych umiejętności uczyć. A tutaj w tych czasach, w dzisiejszych czasach mamy naprawdę niesamowite możliwości. My osobiście jesteśmy chyba jedyną społecznością, platformą, można powiedzieć, która oferuje taką edukację totalnie za darmo. Działamy tutaj sobie na Discordzie, Telegramie, gdzie wszelakie strategie, wsparcie, pomoc i tak dalej jest totalnie za darmo, więc każda osoba tak naprawdę, która byłaby chętna, zdecydowana, może po prostu taką swoją przygodę zacząć. Oczywiście na początku może nauczyć się na koncie demo, żeby też gdzieś tam wiadomo nie ryzykować własnego kapitału, ale jeżeli temat Cię zaciekawił i chciałbyś spróbować swoich sił, to koniecznie napisz w komentarzu info albo zobacz sobie bezpośrednio link w bio, tam tłumaczę, jak to dokładnie wygląda.